I bierzemy się za cewki. 7.42. Mamy jakąś tam cewkę o indukcyjności 2, L mamy pół 0,6 Henry'ego. Napięcie mamy 230. Częstotliwość oczywiście voltów. I częstotliwość mamy 50. Oblicz wartość reaktancji, czyli XL. No to lecimy od razu z XL. XL to jest omega L, a omega to jest 2πf L. Czyli mamy 2pi 50 razy 0,6. Wrzucamy sobie w kalkulator. 2pi 50 to jest taka rzecz, która bardzo często będzie się tutaj pojawiała i 2pi 50 to jest po prostu 314 w takim dużym przybliżeniu. Możecie to liczyć za każdym razem, ale trochę nie ma sensu, więc można to sobie zapamiętać i to nam daje jakieś 188,4 ohma. Rezystancji cewki mamy nie uwzględniać, czyli nie liczymy tutaj impedancji. Mamy policzyć zatem jeszcze ten prąd, czyli ten prąd w cewce to jest po prostu to U przez XL. Czasami ten związek, czyli ten wzór może tak, jest określany jako prawo Ohma dla cewki, czy tam dla indukcyjności idealnej. To tak w ramach ciekawostki 188,4 to się. No i znowu kalkulator. Dużo będzie tutaj liczenia, jeżeli chodzi o ten dział na kalkulatorze właśnie, więc jak ktoś jeszcze nie ma, to dobrze by było, żeby się już zaopatrzył. Wykres wektorowy prądu i napięcia. Co się dzieje, jeżeli tą cewkę podłączymy do źródła? No, zaczyna płynąć nam prąd ten IL. Ale napięcie wyprzedza nam ten prąd o kąt 90 stopni, czyli to jest napięcie na cewce. No i właściwie tyle wektorowy prądu i napięcia tutaj. Więcej się za dużo nie wymyśli, to jest taki wykres książkowy. Czasami ten wektor UL jest rysowany w tym miejscu, ale to też wszystko zależy od tego znowu, jaką książkę otworzycie. 7.42 to by było na tyle. 7, dobrze mówię, 42, lecimy. 7.44. To już nas nie obchodzi. Jak będą takie krótkie i szybkie zadanka, ja postaram się to łączyć w jeden filmik, bo trochę szkoda czasu na dwa osobne materiały. Dobra, reaktancja indukcyjna i susceptancja, czyli przewodność bierna. Susceptancja to jest odwrotność reaktancji. Mamy cewkę 12 mH, czyli 12 razy 10 do minus trzeciej. Tak. I mamy dwa podpunkty, czyli A to jest F 10 do trzeciej Hz, może sobie tak od razu napiszę. I mamy podpunkt B, czyli częstotliwość to jest 20 razy 10 do trzeciej Hz. Lecimy sobie z XL-em. Jak już wiecie, wzór to jest 2πFL, czyli 2pi 10 do trzeciej razy 12 razy 10 do minus trzeciej. I tutaj mamy drugą tą reaktancję, czyli XL, czyli znowu 2pi razy F, czyli razy 10 do trzeciej razy 12 razy 10 do minus trzeciej. XL zatem to się równa. To nam wyleci, czyli mamy 24 pi i druga ta reaktancja to się równa, to nam znowu wyleci i mamy, no to mamy trochę więcej, czyli mamy 24 razy 20 pi. Czyli tak, może najpierw 24 razy pi, czyli jakieś 75 ohmów załóżmy. I to potem jest jeszcze pomnożone przez 20, co nam daje 1507 ohmów. Susceptancja, czyli BL, to jest jedność przez XL, czyli 1/75. Susceptancja jest ogólnie małą bardzo jednostką, a jednostką susceptancji jest Siemens. I tu mamy BL, czyli znowu jedność przez 1507. I tu mamy na przykład, już kalkulator sam wrzuca w mili, więc będzie to 0,66 milisiemensa. To tak na rozgrzewkę macie dwa zadanka. Jakby były problemy jakieś ze wzorami, to sobie popatrzcie, jak to wygląda. No i co? Trzeba się uczyć.